Hej, cześć, siemanko, ja jestem z kolejnym odcinkiem na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali sobie w Farminga 19 na modach. No zobaczcie. <clears throat> Tutaj mamy naszego quada Yamaha Banshee ATV-K. Kurczę, powiem wam, że fajna. Fajna jest. Dobra. Jedziemy sobie na gospodarstwo. Kurczę, tutaj to robi nam jakieś dziwne zawiasy. Ten kład nam robi jakieś dziwne akcje. Ile on ma lat? Aha, 17. Ech, dobra. No nie wierzę po prostu. W umiejętności tego komputera sam. Po prostu to jest gówno gówniane. Tyle. Dobra. Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać, jak przez większość trasy na gospodarkę będę jechał w taki sposób. Znaczy to w sumie to taka gospodarka nie jest. Musimy jeszcze zakupić większość maszyn. Oraz po prostu musimy po prostu zakupić więcej teraz maszyn. Ale to zaraz, ponieważ chciałbym po prostu wjechać na moją gospodarkę i wam ją pokazać. Dobra. Tutaj z sąsiadem mamy tą wspólną drogę. Kurde, czemu mi to nie skręca? Kurczę, widzowie, taki laptop, a ja go wykorzystuję do nagrywania i puszczania filmów. No cóż, tak się żyje, tak to jest. Tutaj w lewo. I dobra, jedziemy, jedziemy. Czemu to nie skręca? Ci gówno! Widzicie problemy? Widzicie, to są właśnie problemy słabego komputera w Mało wymagającej grze. Po prostu to jest po prostu wkurzające. Szczerze powiem, nawet byście nie chcieli mieć takiego komputera. Po prostu dobra. Ufam moim sąsiadom, mam nadzieję, że nie ukradną. Dobra. O, trochę lagów się uspokoiło, ale dobra. Tutaj mój Ursusik, nim będziemy robić większość prac. Teraz do Was należy wybór, do Was należy wybór. Czy będziemy po prostu kosić? Tak jak to w sumie koszenie to by była nawet fajna sprawa, ale kupię jeszcze bizona. Póki co bizona sprzedaję. Bo szczerze powiem, nie wiem, czy się przyda. Możecie zagłosować równocześnie na coś innego, więc zamiast bizonka kupimy jakiś inny ciągniczek. Fajnie by było. MTZ-cik fajny, ale nie dzisiaj. Ten Zetor 6245 jest fajny. Mi się on osobiście mega podoba. Jeden z najładniejszych Zetorków dla mnie bynajmniej. No bo ten Ursus 3512. Ten czterocylindrowy 4x2 chyba go weźmiemy. Oczywiście tuzik. <coughs> Co to jest? Nie, nie wierzę. <laughs> To było komiczne. Musicie przyznać. Musicie to przyznać, to było zarąbiste. Ten ciągnik w ogóle siadł, nie? Dobra, konsola ładowacza chyba nie będziemy brali, ponieważ w Ursusiku mamy. Wiadomo, tutaj ten nowy typ. Dobra, trójramienna, ciągnik kół, wybór dachu, bla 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 bla. O Boże, Jezu, ale to brzydkie. No, jaki piękny. No i to się coś... O, to mi się podoba. 100 koni mechanicznych, 41 tysięcy, ale jeżeli się chce mieć dobre maszyny, czy nie wiem, czy to jest jakaś najlepsza maszyna, ale zapewne jest dobra. Ja aż tak się znać, to się nie znam jak inni na traktorach, czy tam na ciągnikach <clears throat> służących do robienia w polu i nie tylko. Przyczepkę kupmy tą tańszą, ponieważ jesteśmy Januszami. I tak. I ogólnie kupimy ich dwie. Kupimy ich dwie, kupimy jeszcze pewnie siewnik. Kupimy jeszcze zapewne kupimy zapewne jeszcze po prostu opryskiwacz. Opryskiwacz kupić. Kurczę, czasami mam takie po prostu lagi mózgu. Opryskiwacz to kupimy na późniejszej fazie. Późniejszej fazie tej serii. Pługi, pługi. Kupujemy pług. Póki co bym kupił? To bym kupił. Taki tani, ale też nie za drogi. No. Albo wiecie co, trochę mniejszy, bo nie wiem, czy mój ciągnik sobie da radę. O, dobra. Bo pierwsze będziemy tego typu roboty robić Zetorkiem. Przepraszam, Ursusem tym większym. A po prostu te lżejsze prace będziemy robili 60. Dobra. Kupmy jeszcze sobie kosiarkę, tak na wszelki wypadek, bo zawsze się przyda. No, troszeczkę FPS spadł. Widać. Spadki są, spadki są niestety. I to teraz musimy wszystko zabrać. <clears throat> Więc czeka na was owo czy owo. Ja dziś timelapsik. Więc cześć, witam. Teraz wlatuje timelapse.
Dobra, a więc już jesteśmy po przerwie. Timelapse'a całego wam nie nagrałem, ponieważ to by zajęło dosyć dużo i by dosyć dużo też ważyło na dysku. Po czym i tak zawsze usuwam te filmiki, więc nie mam nawet kopii zapasowych, jakby w takim przypadku, żeby mi na przykład usunęli film jakieś, ale wątpię, żeby to się stało. Ale cóż, to tak czasami bywa, tak czasami jest. Jak widzicie, mamy tutaj Renault Magnumkę. Taki nowy nabyteczek. To jest ogólnie nasz pojazd taki pojazd główny. Zaraz sobie go w sumie wprowadzimy do naszej stodoły. Środek wygląda tak. Wiecie, tak zastąpiono te wszystkie teksturki tak. Tak w ogóle zrobiono. Ale co się dziwić. Tak, przynajmniej oj, zaraz. A pewnie już widzicie, co tam w krzakach jest. To miała to być niespodzianka. No ale cóż poradzić. Co poradzisz? Kurczę, no nie mogę tutaj wycofać. Nie mogę wycofać. Dobra, sobie tutaj to po prostu zaparkujemy. Kurczę, to jest właśnie zawód. Może jaki zawód, to nawet się do zawodów nie zalicza. Według mnie zawód youtubera to nie zawód, ale dla innych jest to główne oczywiście źródło zarabiania.
Dla takich większych youtuberów typu po prostu youtuberów, którzy mają większą ilość subskrybentów. Ale chciałem wam pokazać coś, co jest piękne. To ten Deutz-Fahr mi się mega podoba. To jest ładne. Fajny, taki staruszek, ale naprawdę. Tego Fiata bym mógł kupić, ale tak słabo wykonany jest. Nie ukrywajmy, że jest dobrze wykonany. Te merce są zarąbiste. On ma 75 koni. Jest tam mniejsza wersja, ale naprawdę ja ją kiedyś miałem w tej jednej serii i naprawdę to jest zarąbiste. Ten większy jest też fajny. Ja myślę, że ten większy by był lepszą opcją, ale i tak to będzie dużo kosztować nas. Chociaż nie aż tak, nie aż tak, nie aż tak. Nawet jest git. Tutaj mamy coś w rodzaju kurczę, uciekło mi słowo, ale dobra. Sobie go skonfigurujmy. Ja nie wiem, czy jeszcze go kupię, jeżeli on wyjdzie za drogo. Takie opony ogromne. Raczej nie. No ładnie to wygląda tutaj. Kurczę, jak już brać taki ciągnik, no to ten większy. Chyba że kupujemy, nie, chyba że nowy nabytek takiego Valmeta. O, nie, to jest, tak, to jest Valtra Valmet, no. Kurczę, to jest strasznie szerokie tutaj. O Boże, nie, nie. Nie. W sumie to jest źle. Boli i w tej grze. A, dobra, ja już wiem, o co chodzi tutaj. Na przykład jak się jedzie na jakąś akcję, na przykład wtedy, kiedy się na przykład no takie cholernie kopcie tereny, jedzie, no to takie coś się zakłada na oponę i wtedy jest. O. To mi się podoba. 100 koni. Panie, bierzemy. To nie jest w sumie jakiś mega drogi. To jest jedno z tańszych, ale uzbierać to bym uzbierał. Nasz cel póki co to, żeby zarobić jeszcze z profitem, no to na to. Na to albo na to. Dobra. Idziemy sobie po Valmetka. Kurczę, ale to musi być piękne. Ale widać koła. Wow. Ej, on jest większy niż myślałem. No i turbinka jest. Jest cholernie szerokie. Czekajcie, sprawdzimy go w terenku. Dobra, już wiem, do czego będzie używany ten ciągnik. On będzie używany do pługu, czyli będziemy nim orać. On ma strasznie szerokie opony z tyłu, więc w sumie tutaj nie będziemy go parkować, ja bym go zaparkował na drugie za tą częścią naszego gospodarstwa. O, tutaj właśnie.
Laguje, laguje. Ale nie wam nic. Kurczę. Jak zobaczyć, to mi się podoba. Jest strasznie szerokie ta tylna opona. Strasznie szeroka. Ale to dobrze, bo będzie się lepiej ciągnąć po trudnej nawierzchni. A przechodząc do Rometa, no zobaczcie, zobaczcie, jak to chodzi, jak to wygląda. Kupiłem od kumpla, raczej to nie będzie na dłużej. Dzisiaj wiecie co, to tak bardziej nie kupiłem, to tylko tak pożyczyłem, tak, żeby wam pokazać, odpalić to w ogóle. Się przejechać. No to... Kurde, czemu to nie skręca? Dobra, widzowie. Nie opłaca się tego trzymać na gospodarstwie. Sprzedaję. Może w późniejszej fazie kupię. No jak zwykle lagi, lagi, walone lagi. Staram się nie denerwować na odcinkach. Ale to jest troszeczkę wkurzające, jak po prostu robisz coś, a nie możesz czegoś zrobić. Wiecie, o co chodzi, nie? Pewnie wielu z was ma lagi na komputerze, czyli że laguje wam granie. To o to chodzi. Kurczę, przydałoby się skosić tutaj tą trawę pozarosłą mocno. A wiecie co? Wysypiemy kamyczki. Stać nas. O, tutaj taki cyk, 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 cyk.
Cyk. Cyk. No, kamyczkami tak wysypane tutaj ładnie, o. A, akurat dobrze się złożyłem z tym. To ładnie nawet wyszło, tylko tutaj tą trawę podkosić, no to jest takie nierealistyczne, ale co powiecie? Co powiecie, moi drodzy? I w ogóle zmieniło się coś. Kupiłem widlaka. Dlaczego widlaczka? Nie wiem. Po prostu jak będę kupował jakieś nasiona, jakieś worki, albo po prostu jakieś coś na palecie, no to się przyda. Wiecie co? Zawsze jak byłem mały, co się zastanawiałem, na co są te belki? Po to, żeby je kupić, czy co? Otóż nie każdy chce inwestować w sprzęt i kupować na przykład prasę i kosiarkę, nie? Albo po prostu ktoś samymi zwierzętami się zajmuje i ma dosyć gruby portfel i budżet, to po prostu kupuję sobie takie belki i je po prostu daję zwierzętom. Wiadomo, najpierw trzeba to zmienić. Tak sobie odpalimy 60. Odpalimy sobie 60, ponieważ odpalimy sobie, odpaliłem chyba 60, wejdziemy sobie na... Uuu, zahaczyłem z koła lewej, ale trzeba podmienić koło. Sobie tutaj jakiś kawałek skosimy i przy okazji przetestujemy sobie naszą kosiarkę.
Sobie tutaj to skosimy, ponieważ to tak nieestetycznie wygląda. To sobie tutaj po prostu to siano zostawimy. Tą słomę. Nie będzie mi to w sumie przeszkadzać, tylko to takie wizualne jest wrażonko. Wiadomo, mógłbym kupić jakąś kosiarkę i tak lepiej skosić. Ale w dupie to mam, nie chce mi się. Nie chce mi się kolejny raz coś kupować. Dobra, ten odcinek będzie długi, jak ja nie mogę. A więc ja się z wami żegnam. Cześć, pa. Nara.